Dzień dobry, nazywam się Jacek Dehnel i zapraszam Państwa do zwiedzenia mojej biblioteki. Książki staramy się trzymać w jednym pokoju, co oczywiście nie jest wcale łatwe, ponieważ one się mnożą i kolejne przychodzą i jedne są wypierane i oddawane, a inne przychodzą na ich miejsce. Ale zasadniczo są takie dwa duże skrzydła biblioteki. Jedno jest bardziej moje, drugie jest bardziej Piotra. No i jeszcze są jakieś dodatkowe regały i tam, i tam, i za łóżkiem. I jest ten stolik, gdzie jest grupa książek podręcznych, które akurat trafiły i które albo trzeba oddać, albo trzeba im znaleźć miejsce na półce, albo trzeba je odłożyć na ich miejsce, z którego zostały wzięte. To są rozmaite kurioza. Po pierwsze, cała półka książek medycznych, atlas anatomii, jakieś takie poradniki medyczne sprzed 100 lat, dzieła seksuologiczne, takie dzieła dotyczące przygód ciała, to zwłaszcza słowa obraz terytoria, ale również takie książki nie do końca naukowe, naukawe, na przykład dotyczące wędrówki dusz i reinkarnacji, to zwłaszcza Sir Oliver Lodge, jeden z moich ulubionych autorów, wynalazca świecy zapłonowej i specjalista od wywoływania duchów. I tam są rozmaite takie kurioza. Z takich przedziwności będzie Historia rózgi, książka dotycząca bicia, napisana w 1870 czy 80 roku przez irlandzkiego czy szkockiego dziennikarza pod pseudonimem Wielebny William Cooper. I on tutaj opisuje, jak to bito w starożytnym Rzymie, jak w Egipcie, jak w rozmaitych zakonach. Tutaj mamy z kolei o taki ładną bardzo książeczkę, to jest przewodnik po drobiu domowym, napisany przez pana Saundersa, który strasznie tam walczy ze swoimi przeciwnikami w tym niewielkim światku literatury drobiarskiej w połowie XIX wieku w Stanach. No i to są właśnie takie rozmaite literackie kurioza. Natomiast nie ukrywam, że największy wpływ na mnie miały książki nie osobliwe tego typu, tylko z tego kanonu literatury pięknej, a wielkie dzieła literackie, bo one są jakoś tam kształtujące i one akurat są rozsypane w różnych miejscach ze względu na przynależność do literatur narodowych. Tutaj jest zasadniczo biblioteka Piotra, więc na przykład jest dużo jego fantastyki tam u góry, a niżej całe te serie biograficzne. Ale tutaj jest sporo takich książek, które na mnie miały spory wpływ, czyli Carpentier, Garcia Marquez, Cortázar, A też gdzieś tu będzie tak opowiadania Borgesa, czyli to z literatury iberoamerykańskiej, ale będzie i Italo Calvino gdzieś tutaj przy włoskiej. I tutaj stojący nie wiadomo czemu Lawrence Durrell. A właśnie to przypadek tego, że książki się nie mieszczą, w związku z tym Lawrence Durrell z wydania z Noir sur Blanc musi stać koło wydawanego przez nich Umberto Eco, bo inaczej nie wchodzi na swoją własną półeczkę. Tu na przykład jest, nie widać z wierzchu, bo z wierzchu tu jest głównie literatura gejowska, tam jest Edmund White i Genet i Arenas i Cunningham i tak dalej, ale za tym stoi cała seria Nike na przykład, którą jest łatwo zmieścić. Jest jedną z najporęczniejszych serii wydawniczych. No i oczywiście są różne schowki i zakamarki, w których też są poupychane książki, takie, z których się mniej korzysta. Na przykład duże jakieś rozmaite albumy. A z tamtej strony jest literatura dziecięca, a w schowkach zupełnie z dołu, takich, gdzie się nie da dostać normalnie, leży dziesięciotomowa wielka encyklopedia muzyczna amerykańska sprzed 100 lat. Ja akurat mam taką brzydką skłonność, że jak do kogoś przychodzę do domu, to od razu mu przeglądam bibliotekę i potem staram się ocenić, z kim mam do czynienia, jeśli tej osoby nie znam. Sporo można powiedzieć o tym, na ile dany człowiek jest uporządkowany, na ile jest bałaganiarzem po porządku w bibliotece i też biblioteka w całości jest odbiciem świata i tego, jak świat widzimy, a zatem jej procentowy skład będzie nam mówił o upodobaniach danej osoby i sposób, w jaki książki są ułożone. Czy dany człowiek jako jedyne kryterium przyjmuje niezbywalne prawidła i wtedy na przykład sobie wszystko układa alfabetycznie albo kolorami, czy chce wprowadzić pewien porządek intelektualny, a to bardzo po tym układzie książek widać. To jest najnowsza moja książka, Młodszy Księgowy, która trochę właśnie o bibliotece traktuje, między innymi. To jest książka o książkach, czytaniu i pisaniu, zbiór felietonów. Sporo piszę o kuriozach, ale i o tym, co się w ogóle z książkami wiąże, a zatem z ich przechowywaniem, z ich oddawaniem, pozbywaniem się ich, wyrzucaniem, czego nigdy nie robię, z tym na przykład, co towarzyszy książkom na półkach. Ja tutaj mam mnóstwo rozmaitych rzeczy, które czasami są ułożone w w jakimś związku z książkami, które za nimi stoją. Na przykład koło literatury niemieckiej jest kartka pocztowa z mozaikami z Wilhelm Gedächtniskirche, ikona z Chrystusem stoi koło literatury rosyjskiej. Przy poezji stoi na przykład taki prezent, ponieważ poezja często traktuje o śmierci, tutaj są postaci do takiej dioramy, na przykład do rozbudowanej kolejki, modelu kolejki i to jest cały zestaw pogrzebowy. Jest trumna, wieńce, wdowa, kościelny, ksiądz, wszyscy są jak trzeba. Koło Wisławy Szymborskiej stoi wyklejanka, którą dostałem od Wisławy Szymborskiej. To jeden z takich największych skarbów. I o tym również w młodszym księgowym piszę. A poza tym są teksty na temat grafomanów internetowych i pozainternetowych, na temat literatury ideologicznej, na temat starych mistrzów, na temat języka polskiego, na temat spotkań autorskich, gdzie pisarz staje oko w oko z czytelnikami i to spotkanie może być traumatyczne i dla jednej, i dla drugiej strony, i tak dalej, i tak dalej. Ale to zapraszam do książki Młodszy Księgowy.